Start. Lecimy live'em lecimy. Witam ekipę. Zaraz tutaj zrobimy, że czy ja tutaj wszystko widzę. Czy ja widzę, czy wy widzicie? A najważniejsze, żebyście mogli zadawać pytania. Tutaj mi coś dźwięczy, wydźwięcza. Sprawdzimy zaraz. Pytania mam oczywiście przygotowane, jakbyście byli zajęci. Cicho tutaj. Dzisiaj żywiec jest maksymalny. O, widzę pytania. Dzień dobry, znaczy się, że jest. Są 4 osoby ze mną, czyli 3 plus ja na vlogu. Dzień dobry, pozdrawiam ekipę, witam, witam, witam. Co tam się dzieje na świecie? Czekajcie, ustawimy tutaj tą kamerę. No dobrze, ustawione jest. Jak tam słychać? W porządku? Próba głosu. Próba głosu. Tu brzoza, brzoza, brzoza 201. Siema Garnek, pozdrowienia z Dublina. Witamy ekipę. Słuchajcie, nie marnujcie czasu, waszego przede wszystkim, tylko jedziemy z tym koksem. No, wiadoma sprawa, tematów dużo. Jutro w Nowym Jorku na konferencji już będę, więc na razie wszystko obecny. Jak tam koronawirus w USA? Horror. Nawet nie mówcie, szkoły zamykają, to co we Włoszech. Znaczy nie wiem, czy zamykają, no bez jaj. A za szybko leci, wracamy teraz na chwileczkę. Koronawirus. Ja powiem wam tak, moje podejście do życia jest zawsze takie samo. Ja się zupełnie nie stresuję rzeczami, na które nie mam wpływu. Zero. Dotyczy to w tym momencie również koronawirusa. W ogóle mnie ten temat nie interesuje. Zachoruję, to zachoruję, nie zachoruję, to zachoruję. Miałem w planie wakacje w Europie. Polecieć między innymi do Anglii, pogadać z wami, może zrobić jakieś spotkanie, no ale za chwilę mi tutaj Amerykanie ogłoszą, że wylecieć to mogę, ale z tym powrotem to może być średnio, więc tutaj troszeczkę mi komplikują mój wyjazd, tournée europejskie, które chciałem zrobić. Pan Kamil Adamiszyn, co pan myśli o co pan sądzi o pomyśle Aruma na walki Fury'ego z Wilderem, Joshuą i White'em? Krok po kroku. Planować to można sobie w Lidze Mistrzów i to też nie zawsze. W boksie trzeba najpierw poczekać, jak się skończy ten pojedynek 18 lipca, później można robić plany. Robienie planów do przodu, wypowiedzi Ediego, że walka musi się odbyć z Joshuą, z Furym, Fury Joshua do końca roku. Nic się nie musi. No wiele rzeczy się zdarza, które się nie musi. O, przepraszam, coś wyskoczyło. Przemek, co się dzieje z Pawłem Wierzbickim? Czemu nie kontynuuje kariery? Sprawdzimy, jaka ta sytuacja wygląda. Muszę się właśnie bardziej zająć polskimi rzeczami. To jest prawda, macie w 100% rację, natomiast no nie mogę zajmować się wszystkim. Ja nie jestem zwolennikiem robienia piłki nożnej, siatkówki, tenisa stołowego, a jak przyjdzie koniunktura, to również boksu. A są tacy, większość.
Czy Ortiz dostanie na koniec kariery kilku topowych zawodników, skoro już dostał wypłatę życia, na kolejną walkę o pas nie ma szans, podobnie jak Powietkin teraz? Pan Krzysztof, nie wiem. A panie Krzysztofie, nie wiem, czy dostanie topowych zawodników, czy nie, natomiast jestem przekonany, że tej wypłaty życia on, ma nadzieję, jeszcze nie dostał. Ja cały czas najchętniej zobaczyłbym walkę jego z Anthony Joshua. Pozdrawiamy ze Śląska, pozdrawiam. Czy Andrzej Fonfara wybiera się na walkę Adama? Tak, będzie w piątek. Paranoja z tym wirusem, dwie twarze, zgadzam się w 100%. Kiedy Sulęcki wraca na ring? To jest też jeden z tematów, które są zapisane gdzieś tam na karteczce u mnie, a mianowicie szarpnięcie Striczu na vloga tutaj. Nie ma z tym żadnego problemu. Striczu, muszę go dopaść i zapytać się, bo to jest za długo. Na razie nie ma żadnych konkretnych planów. Powietkin czy White? Widzieliście White'a w tej kurtce dzisiaj? Normalnie rozwalił mnie. On ma chyba taki wielki brzuch, albo sobie robi jaja. W każdym razie wyglądało to tragicznie na tej konferencji, absolutnie tragicznie na tej konferencji prasowej, w tej wielkiej kurtce. Nie odbywała się na Syberii ta konferencja prasowa, odbywała się w budynku. Także to taka informacja. Szanse Wacha w najbliższej walce. Chciałbym, napisałem to od razu na Twitcie, chciałbym Waszkę, który zawalczy agresywnie, nie Waszkę, który zawalczy jak sparring partner, a mianowicie ja dam sobie radę jakoś, wszystko już w ringu, przynajmniej jeśli chodzi o sparring partnerów i nie tylko zresztą widziałem. Chciałbym Waszkę, który już wiadomo jest na końcu swojej kariery, żeby poszedł do przodu, no i coś zrobił. No ja naprawdę nie miałbym żadnego problemu z Mariuszem Wachem walczącym z Dylanem White'em, tak jak walczył z Dylanem White'em w pierwszych trzech rundach. Chciałbym, żeby zawalczył agresywnie. Czy to jest... Muszę się zapiąć, bo zaraz mi ktoś napisze, że już taki młody nie jestem. Panowie, no nie macie... Czy pani... Dzwoni Adam Kownacki. Panie Adamie, czy pan się połączy z nami dzisiaj na vloga? No to, ale wiesz co, to musisz wejść, Adam, musisz wejść na vloga na żywo. Widzicie, no wszystko jest na żywo. Adam Kownacki, czy widać numer telefonu? Nie, tu mogę pokazać. Adam Kownacki dzwoni. Widzi, o, ale my ciebie nie widzimy, tylko wpisz się. Adam, poprosimy Adama, mamy Adama zaraz tutaj na vlogów. Jesteś już, Adaś, na vlogu? O, no to słuchajcie, w tym momencie odkładam słuchawkę, chyba że włączymy na głośno mówiący do Adama. To jest też możliwe. Adam Kownacki na żywo. Adaś, jak tam sytuacja na 72 godziny przed walką?
Wszystko dobrze, tak? Już się szykuję jechać na otwarty trening i nie muszę czekać, tak?
Kolejnego wyzwania.
Kolejne wyzwanie. Adaś, słuchaj, te treningi medialne, Adam zadzwonił, robimy żywca, wiadoma sprawa. Adam, te treningi medialne są tacy, którzy, nie wiem, na skakance tylko wyskakują, są tacy, co robią całe treningi.
Zrobię, no bardziej taki właśnie, dużo nie będę robił rzeczy. Pewnie zrobię tak samo skakankę, walka z cieniem, parę rund na tarczach i tyle. Ale wieczorem mam jeszcze inny, kolejny trening, więc też będę się bardziej szykował na walkę pod wieczór.
Czy czytałeś tą wypowiedź, czytałeś wypowiedź Heleniusa, że no waleczny jesteś, ale pięściarsko za dużo nie umiesz?
To zobaczymy w sobotę, tak? Nie wiem, czy to jest walka, tak? Czy nie jest, nie są szachy, umiem bić lewy prosty, prawą rękę, sierpowy też jak się uderza, więc 20 walk miałem i wygrałem, więc myślę, coś tam potrafię.
No, ja też. Stara prawda pięściarska mówi, że nie ma jeszcze takiego pięściarza, który wygrał cokolwiek słowami. Tutaj się walk nie wygrywa ani nie przegrywa. Natomiast informacja, do której ja podszedłem dosyć na chłodno, była informacją o tym, że ewentualna walka w sierpniu z Andy Ruizem Juniorem. Ja nienawidzę wybiegać walkę do przodu. Czy do ciebie ta informacja doszła? Wiem, że doszła. Ile w tym jest prawdy? Wiem, że powiedziałeś, że chciałbyś zawalczyć z kimś z pierwszej piątki czy z pierwszej dziesiątki.
No oczywiście, tak, ale na razie się skupiam tylko na w sobocie, tak. Pewno zrobimy vloga po walce i będę więcej wiedział na ten temat. Na razie chcę wygrać w sobotę, bo to jest jednak, nie biorę Heleniusa lekko, tak, jednak ma dobre doświadczenie, jest wysoki, na pewno przyszedł, żeby tę walkę wygrać, więc jestem na razie tylko skupiony na tej walce.
Adam, dziękuję bardzo. Jakbyś miał jeszcze czas, nie dźwiękowo, tylko odpowiedzieć na parę pytań, wejść do mnie na vloga, będę niezmiernie wdzięczny. Wiem, że jesteś w drodze.
Cześć, cześć.
No dobra, mieliśmy Adama, nie wiem, czy słyszeliście, czy nie. Mam nadzieję, że wszystko gra. Dajcie mi znać, bo ja w jedną stronę tylko widzę. Staram się wrzucić jak najwięcej. Lecimy teraz z waszymi pytaniami. Dzięki Adamowi, że wpadł. Adam Babyface, witam wszystkich. Adama macie w tej chwili na vlogu. Jak chcecie prosto, bezpośrednio do niego pytanie, on od razu odpowiada. Pod AK Babyface, to on, ale to się już zorientowaliście. A ja będę w międzyczasie mówił, odpowiadał na inne pytania. Wy zadawajcie pytania Adamowi, on odpowie. Wszystko da się zrobić na żywo. Jak pan obstawia walkę Dorticos Briedis? Ku mojemu zaskoczeniu zdecydowana większość dziennikarzy amerykańskich, z którymi rozmawiałem, obstawia zwycięstwo i to łatwe Briedisa, natomiast Dorticosowi dają szansę tylko i wyłącznie na tak zwany lucky punch. Ja się zupełnie z tym nie zgadzam. Ja nie wiem, no.
Powiem szczerze, że jeśli chodzi o umiejętności kolegów i znajomość kolegów amerykańskich wagi junior średniej, to jestem dosyć średnio przekonany, że mają rację. Obstawiam Dorticosa przez KO. Gra, gra, panie Przemku. No i w porządku, cześć Adaś. Czyli było słychać. To się bardzo cieszę. Staram się zrobić jak najwięcej, jak mogę. Adam pomaga. Ekstra człowiek, naprawdę, wierzcie mi, on jest rozrywany, ale ma ten spokój chłopaka, którego wychowało Brooklyn, ale urodził się w Polsce, nic go specjalnie nie rusza. Pan Robert Dusza, czy włodarze boksu ukrywają to, jak wpływa boks na zdrowie? Znaczy, no wszyscy wiedzą, jak wpływa. No nie jest to najzdrowszy sport na świecie, co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Natomiast jeśli chodzi panu, czy są takie szczegółowe badania, jak na przykład teraz są w przypadku pięściarzy NFL, bo to już jest bardzo, bardzo głośna sprawa, to jest kilkadziesiąt milionów dolarów od NFL, które jest wypłacane tym zawodnikom, którzy odnieśli obrażenia większe lub mniejsze. Chodzi przede wszystkim o problemy mentalne wynikające z obrażeń mózgu. To czegoś takiego w boksie nie ma. Jedziemy dalej. Świetna sprawa, co tam u Adamka, nie wiem, mam się widzieć z Tomkiem w piątek czy sobotę, to spróbuję go szarpnąć. Wiem, że ciągle jeszcze chcę wrócić, natomiast czy z tego coś wyjdzie, to już jest Perszinga. Wiadomo, że bywaliście na walkach Gołoty, może kiedyś go pan spotkał. Oj tak, spotkałem go na walce, pamiętam jak dzisiaj szliśmy, to było wcale chyba nie tak długo przed jego śmiercią. Nie, to było jednak parę lat, kiedy Perszing był w Kalifornii, spotkaliśmy się w Las Vegas. Wracaliśmy, pamiętam ja, Andrzej i drugi Andrzej, Andrzej Kulikowski, czyli Pershing. Wracaliśmy takim pustym parkingiem z Thomas and Mack Arena, gdzie była walka Lewis kontra Holyfield, chyba dwa, już w tej chwili nie pamiętam, bo byłem na trzech. Ale w każdym razie no, poznałem go również pierwszy raz we Wrocławiu, taka mini anegdota, bo wiem, że anegdoty są modne, kiedy nie wiedziałem, kim jest Andrzej Kulikowski. Kiedyś rozmawiał Andrzej Gołota. Przeszliśmy na walkę do Wrocławia. No i jesteśmy w Warszawie i czekamy na samolot do Wrocławia. Czekamy na samolocik do Wrocławia i Andrzej rozmawia z jakimś gościem. Nie? A już tutaj ten samolot do Warszawy z Wrocławia, z Warszawy do Wrocławia zapowiadają na tym Okęciu. Andrzeja nigdzie nie ma. Jak zwykle Andrzej w ostatniej sekundzie wbiega do samolotu zwykle, więc ja wybiegam z lotniska, a tam stoi Andrzej i rozmawia z jakimś gościem. No i rozmawiają o czymś, jakieś pewnie ważne sprawy. Natomiast Garnek, nie mając zielonego pojęcia, co jest, mówi do tego gościa, mówi, ty słuchaj, nie zawracaj mu tu dupy, bo on tu się musi zdążyć na samolot. I taka cisza zaległa i Andrzej zaczął się śmiać i mówi, słuchaj, gdyby to nie ja, to ty na ten samolot już byś nie zdążył. No i tak się poznałem z Andrzejem Kulikowskim. Także miałem okazję jeszcze wielokrotnie się poznać. Takie było moje pierwsze poznanie. Ale wiem, że tam byli jacyś panowie też z grubymi szyjami dookoła. I pamiętam, że kiedy ja tak wtargnąłem i tak powiem, dosyć bezceremonialnie Perszinga odsunąłem od rozmowy, to spojrzeli się na mnie, jakby mnie już nie było. Pamiętam to jak dziś. To był fan. A dobra, jedziemy dalej. Siema do Adasia. Szpilka Radczenko, ponawiam pytanie. Wie pan co, ja zdążę na ten temat coś powiedzieć, no bo to jest ważna walka, natomiast nie ma sensu robienie z Radczenki jakiegoś killera. Nikogo się nie boi. No naprawdę jest spora różnica między rzucaniem wyzwania Dylanowi, przepraszam, Cisorze i Radczenko, który ma 7-5 i 2 nokauty. No naprawdę nie wpadajmy ze skrajności w skrajność. Powiedziałem, z tego się nie wycofuję. Okej, rywal, w porządku rywal, nie mam z nim problemu. Po 10 latach powrót do kategorii wagowej. Wiem, z kim walczył w pierwszej walce w wadze ciężkiej Usyk, więc nie będę z siebie robił idioty, ale też nie przesadzajmy z tym Radczenką jako killerem, bo on nim na pewno nie jest. Stawiam na zwycięstwo Artura Szpilki przez nokaut. Nie wiem, czwarta, piąta runda, dłużej to nie powinno trwać. Co my tam dalej? Czy Adam powinien wciągać Heleniusa na kontrę? Nie. Adam powinien walczyć absolutnie swoje, czyli iść do przodu i stłamsić Heleniusa, który nie ma pojęcia o dwóch rzeczach. Jak walczyć na wstecznym, czyli jak walczyć w defensywie, albo jak walczyć w półdystansie. To nie jest Tyson Fury w półdystansie. Nic nie zmieniać, robić to, co robił. Adam, musisz... Jakieś pytania dziwne. Powodzenia Adam, powodzenia Adam. Rozumiem, że słyszeliście fajne wady i zalety wejścia DAZN w Polsce. Ja nie widzę, pan Kamil się pyta, panie Kamilu, ja nie widzę tutaj wad. Każdy dodatkowy możliwość zobaczenia, każda dodatkowa możliwość zobaczenia boksu przez kibica jest dla mnie plusem. Rynek zawsze się sam kształtuje. Oczywiście najważniejsze tutaj będzie, mówimy pod kątem pięściarskim, natomiast DAZN z niczym dużym pięściarskim w sensie organizacji gal nie weźmie, dlatego że DAZN zdaje sobie sprawę, że siła pociągowa, nie mówimy o Stanach Zjednoczonych, bo tutaj nie byli w stanie niczego kupić, siła pociągowa dla ludzi w Polsce to jest piłka nożna. Oni sobie z tego doskonale zdają sprawę, że jeżeli nie wykupią polskiej ligi, nie wykupią praw do rozgrywek europejskich, no to samym boksem daleko nie zajadą. Kwestia też miesięcy, przepraszam, kilku tygodni, jaka to będzie cena, bo za darmo to na pewno nie będzie. Nie wiem, czy są gotowi na ten polski rynek. Mam jakąś dłuższą rozmowę mieć wczoraj, miałem taką, czy 2 dni temu, miałem taką krótką, no nie widzę, naprawdę nie widzę problemu, bo jest, mówicie, że jest problem.
Problemu z wejściem DAZN. Kto kupi, to kupi. Kto nie będzie chciał, to nie będzie chciał. No jedno jest pewne, jeśli DAZN wchodzi ze swoimi galami, no to te gale DAZN, które były w innych telewizjach, nie będą pokazywane w tych innych telewizjach, bo to nie miałoby żadnego, żadnego sensu. Wchodzi do 200 państw. Mówił pan, że DAZN, jeszcze jedno pytanie, kiedy będzie miał piłkę nożną, teraz wchodzi do 200 państw. Co to oznacza? To oznacza, że wejdą po części, nie wejdą tak na maksa. Na przykład w Kanadzie kupili prawie prawa do Premier League. Wiemy, że w Anglii chcą to zrobić to samo. Na razie Sky do 2022 ma prawa do Premier League, natomiast no to się wszystko może zmienić, to wiemy. Natomiast będą te walki pokazywane, które mają w tej swojej sporej biblioteczce, bo oni spore rzeczy kupili, między innymi kupili parę rzeczy od Golden Boya, więc podejrzewam, że będzie to najczęściej pokazywane. Nie spodziewajcie się jakiejś wielkiej organizacji gal, chociaż Markowski powiedział, że jedną galę taką, żeby pokazać, co potrafią zrobić, chcą zrobić w każdym z tych nowych krajów, do których wezmą. Polska jest dla nich ważnym krajem. Jak ważnym, to się naprawdę przekonamy. Łomża, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Pozdrowienia z Rzeszowa, pozdrowienia z Mazur. Jaki rozmiar buta ma Tyson Fury na Mistrzostwo Świata? Kto po Heleniusie, niech pan da typ. Przed chwilą mieliśmy Adama, dla tych, którzy, oczywiście to będzie można zobaczyć w normalnym odtworzeniu, nie trzeba być zawsze na żywo. Padła ta informacja na temat Andy Ruiza w lipcu w Staples Center w Kalifornii, bo tam ma być ta walka. Ci z was, którzy powiedzą, jaki ma sens dla Adama Kownackiego walka z Andy Ruizem w Kalifornii, no taki ma sens, że Andy Ruiz jest Meksykaninem i tam przyjdzie 10 tysięcy Meksykanów. Oczywiście ja wolę, żeby to był Barclays Center. Inaczej, wolę, żeby ta walka w ogóle była. Byłbym zaskoczony, jakby rzeczywiście była. Natomiast bardziej stawiam na pojedynek Andy Ruiza z Chris. W sobotę trzeba wygrać. W sobotę trzeba wygrać z wiadomo kim. W sobotę trzeba wygrać z Robertem Heleniusem. Później będziemy mówić na temat innych walk. To samo w poniedziałek. Adam wam powiedział, w poniedziałek się spotkamy na vlogu i powiemy, jak wygląda sytuacja. Jak możesz odmłodzić jednego boksera i wrócić go do walki, kogo byś wybrał? Pan kolega pyta. Muszę się zapytać, bo to jakieś głębokie pytanie, bo nie bardzo rozumiem. Odmłodzić jednego pięściarza i wrócić go do walki. Kogoś byś wybrał? A, wiem, o co chodzi. O co chodzi. Chodzi o to, że jakby na przykład Witali Kliczko nie miał tego swojego wieku, tylko mógłby walczyć jeszcze raz. Zdecydowanie Witali Kliczko zostanie tylko przy wadze ciężkiej. Pewnie nazwisk można by wiele znaleźć. Prince Naseem Hamed, zawsze lubiłem go oglądać. Barrera, Wielu, wielu, ale z wagi ciężkiej. Zostanę przy ciężkiej, zostanę Witalije Kliczko, bym odmłodził i wpuściłbym go na dzisiejszych killerów. Absolutnie bez dwóch zdań. <laughs> Witam panie Przemku, pan Krzysztof, niech pan mi wytłumaczy, Tyson Fury wywrócił się po ciosie Cunninghama, a potem wygrywa z Kliczko i Wilderem. Co to znaczy, że zrobił taki postęp? To jest, wielokrotnie to pytanie się przejawia, a pokazuje się tutaj u mnie. Natomiast ja byłem na tej walce, kiedy Cunningham go przewrócił. To jest prawda. Natomiast no, to jest zawsze, zawsze to samo. Ja wiem, że Cunningham mistrzem nokautu nie miał, natomiast jak przypomnicie sobie, jest na YouTubie chyba, bo nawet nie tak dawno oglądałem, jak przypomnicie sobie, no to idealnie go trafił, idealnie go trafił. Wszyscy się przewracają, jak są idealnie trafieni. Natomiast to był zupełnie inny Tyson Fury. Tamten Tyson Fury z Cunninghama nie przetrzymałby paru rund z Witalijem, przepraszam, z Władimirem Kliczko. Co do tego nie ma wątpliwości, inne przygotowanie, ale podkreślam jeszcze raz, dla mnie ten Tyson Fury, którego obecnie widzimy, to jest najlepszy Tyson Fury, jaki kiedykolwiek był w karierze. Czy jest możliwa walka Adama z Adamkiem? Nigdy. Adam zresztą powiedział wcześniej, że z wujkiem nie będzie walczył. Poza tym wujek jest na emeryturze. Wujek Adamek jest na emeryturze. Pozdrawiam. Jedziemy dalej. Szpilka, Radczenko. Ten typ, naprawdę nie ma sensu pytać mnie o tego Heleniusa, dlatego że my naprawdę nie wiemy, co będzie grane z tym Heleniusem. Ile kilogramów będzie na ważeniu. Nie mam zielonego pojęcia, ilu kilogramów będzie miał na ważeniu. Wiem, że Adam miał chyba 4 kilogramy mniej na obozie treningowym. Na obozie treningowym ile wejdzie? Czy to naprawdę jest takie ważne? Znaczy ja powiem tak, no dla mnie najważniejsze z tej całej sprawy związanej z Adamem Kownackim i wagą jest to, co on sam powiedział, że najważniejsze jest trzymanie przez niego wagi. Nie chodzi o to, żeby po prostu zapominał o tym, że jest pięściarzem przez 2 miesiące po walkach i przypominał sobie przez 8 czy 10 tygodni, kiedy zaczyna obóz treningowy. To jest absolutnie najważniejsza, najważniejsza sprawa i co do tego chyba nie ma żadnej wątpliwości nikt z Was, że to jest dokładnie to i dokładnie o to chodzi. Więc tutaj chyba nie ma jakiegoś specjalnego stresu z mojego punktu widzenia, jeśli chodzi o wagę Adama w momencie, kiedy, bo taki jest pomysł.
Woda mineralna, niegazowana. I tu jest pomysł właśnie przygotowania się, trzymania tej wagi cały czas. Wydaje mi się, że, czy nie wydaje mi się, wiem z tego wszystkiego, co słyszałem, jest to naprawdę przygotowania były idealne pod tym względem. Jeśli chodzi o sparingi, bo to często sporo pytań na ten temat, jeśli chodzi o sparingi. Panie Przemku, jak wyglądały naprawdę sparingi z Wachem? Po pierwsze, ja nie przykładam specjalnej wagi do sparingów, bo taki Tomek Adamek na sparingach wyglądał tragicznie, po czym wychodził i opukiwał areolę. Ja mówię o tym areoli z najlepszego czasu swojej kariery. Widziałem sparingi Tomka Adamka, bo byłem w Houston, kiedy się przygotowywał, wyglądał tragicznie. Przepychali go zawodnicy, dawał się trafiać i tak dalej. Kompletnie nic z tego nie zostało. Natomiast część z Was pytała mnie, zostając przy Adamie Kownackim, bo to najbardziej gorący temat, część z Was pytała mnie, czy jest absolutnie sens tego, żeby brać jako sparring partnera kompletnie w niczym. Natomiast to, co powiedział Adam Kownacki, chodzi o to, żebym ja wyłapywał te ciosy, które będą leciały w moją stronę. Jak jestem w stanie wyłapywać ciosy gościa z tak szybkimi rękoma jak Miller, no to jak myślicie, czy będę wyłapywał ciosy Heleniusa, które są nieporównywalnie wolniejsze. Dokładnie to o to chodzi. Natomiast jedna rzecz, bo chciałbym jeszcze z parę minut polecimy, bo jedna rzecz, która mnie uderzyła, to jest śmiertelne przekonanie większości z Was, że Helenius przyjeżdża po wypłatę. No akurat powiem Wam tak, akurat zdaję sobie sprawę z tego, ile w Heleniusa włożono pieniędzy w te przygotowania. To nie jest tak, że Helenius leżał najpierw w Helsinkach, później przyjechał do Alabamy, gdzie trenował w gymie z Deontaya Wildera. Nie to, że sparował z Deontayem Wilderem, ale trenował w tym samym gymie, miał paru dobrych sparring partnerów. Gorman to nie jest zły sparring partner. To tak nie wyglądało. To wyglądało po prostu w ten sposób, że parę złotych, z tego co wiem, to około 50 tysięcy dolarów zostało włożonych w jego przygotowania treningowe, także on tutaj przyjeżdża walczyć z Adamem Kownackim na serio. To jest dla niego ostatnia szansa, on o tym wie. Adam nie może potknąć się nawet przez sekundkę, on o tym wie. Tak wygląda obecnie ta sytuacja. Słuchajcie, dzisiaj tak błyskawicznie, bo jeszcze mamy trening medialny Adama Kownackiego, z tego może zrobimy jakiś mały przegląd. Wieczorkiem wrzucę. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego razu. Następny raz na pewno już z Nowego Jorku. To znaczy na pewno to nie. Jak samolot doleci i ja dojadę z lotniska do hotelu, gdzie będzie tym razem konferencja prasowa. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego. Trzymajcie się.